Infotemat, dzień dobry, Jerzy Strzyż. Dziś moim i Państwa gościem jest wicewojewoda świętokrzyski Michał Skotnicki, wcześniej starosta, wicestarosta, nauczyciel geografii, szanowni Państwo. Dzień dobry, panie wicewojewodo. Będę mówił wojewodo.
Będzie mi bardzo miło. Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Panie Michale, panie wojewodo, jakby tak przyszło panu w dwóch zdaniach powiedzieć, jaki jest Michał Skotnicki?
No to chyba jedno z trudniejszych pytań, jakie dostałem na antenie.
Na początek?
Panie redaktorze, no jaki jestem, każdy widzi. Natomiast jeżeli w kilku słowach, w paru zdaniach opisać siebie, no cóż, jestem szczęśliwym 51-latkiem. Mam rodzinę, dwójkę dzieci, żonę Urszulę, dzieciaki już samodzielne. Córka ma swoją rodzinę, syn kończy studia w mieście stołecznym, studia wojskowe. Właśnie wybrał tą, a nie inną drogę życiową. No cóż, jestem nauczycielem.
Pan podkreślał zawsze, pan lubi ludzi, a ludzie pana?
Myślę, że jeżeli bym powiedział, że wszyscy, no to bym pewnie skłamał. Natomiast jest wiele osób, które odnosi się do mnie z sympatią. Może dlatego, że jestem bezpośredni, prostolinijny,
O, już wiemy.
nie owijam w bawełnę, ale staram się też ludzi nie urażać.
To chyba dobrze, takie, ten brak owijania wełny w bawełnę, nie?
No myślę, że to jest, znaczy czasem można ciut za dużo powiedzieć, ale myślę, że nigdy nie staram się tego mówić ani złośliwie, ani do kogoś z brakiem sympatii czy bycia nieuprzejmym.
Czasem pomaga, czasem <laughs> przeszkadza.
Natomiast no, jeżeli coś jest nie tak i ze sobą rozmawiamy, to dobrze, żeby obydwie strony o tym wiedziały.
Ja. Dziś ostatni dzień ferii zimowych. Powinien pan być na nartach, panie wojewodo, tak wielcy tego kraju na narty odpoczywają pan.
Wie pan co, w tym roku nie udało mi się być na nartach z różnych przyczyn, no, po prostu z braku czasu i z tego, że tego czasu, który mogliśmy wykorzystać na ten wspaniały sport, jest niewiele.
Udało się coś odpocząć?
Jeżdżę na nartach od ponad 30 lat, więc jest to dla mnie bardzo sympatyczny czas, kiedy mogę chwilę spędzić na białym puchu. No ale w tym roku, no niestety, zimę mieliśmy tak naprawdę 2 tygodnie, jeśli chodzi o nasz region, a jeśli chodzi o w ogóle o Polskę, no to tego śniegu było jak na lekarstwo. Kończą się ferie, ale kończą się w pięknej pogodzie. Przejeżdżałem teraz przez Sandomierz, wielu turystów, zadowolonych ludzi z dzieciakami spacerują po mieście.
26 stycznia 2024 roku. Co takiego się wydarzyło w życiu Michała Skotnickiego?
26 stycznia tego roku, a niech mi pan przypomni.
Stycznia tego roku. O, panie wojewodo, ja znalazłem, przygotowując się do programu, czytając o panu, że to była nominacja w tym dniu na stanowisko wicewojewody.
No nie, no panie redaktorze, no to czyli daty się panu pomyliły.
Kłamliwa? No to kurczę, to znowu. Ale nie, no ja tutaj mam
Nominacja jest 15 stycznia, tak, a prowadzenie pan wojewoda wprowadził mnie do urzędu 16 stycznia.
z 15. 26. No to
Był to wtorek, więc nic nie szkodzi.
przepraszam.
No 26 stycznia pewnie też się coś fajnego wydarzyło.
Nie, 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 dobrze, dobrze, tylko że ja się zastanawiam, gdzie ja to znalazłem.
Myślałem, że pan nawiązuje do jakiegoś innego wydarzenia. Pan premier podpisał moją nominację, Donald Tusk podpisał 15 stycznia, ona dotarła w późnych godzinach wieczornych, popołudniowych do naszego urzędu wojewódzkiego. No i pan wojewoda już mając, tak powiem, pełną nominację, zaprosił mnie.
Towarzyszyły jakieś emocje w tym dniu pańskiej kariery?
No wie pan co, no, gdybym powiedział, że nie, to bym skłamał. Oczywiście, że tak, chociaż spodziewałem się powołania na to stanowisko, kiedy odbyły się stosowne rozmowy, kiedy pan wojewoda poinformował mnie, że wystąpił do pana premiera o powołanie właśnie mnie na pierwszego wicewojewody świętokrzyskiego. No i to trwało kilka dni roboczych, ponieważ no, tam są odpowiednie procedury w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych, które zakończyły się, no jak widzimy, sukcesem.
No trochę kulis pan zdradził. Powie pan coś więcej, jeśli chodzi o kulisy nominacji?
To znaczy,
I dlaczego pan został pana zdaniem?
kulisy nominacji, szanowni państwo, panie redaktorze, kulisy nominacji zostały zatwierdzone 15 października 2023 roku. Wtedy Polacy powiedzieli, że tamten system, który próbowała wdrożyć władza, nie sprawdził się, powierzyli czterem formacjom demokratycznym sprawowanie władzy w naszym kraju i wynikiem wyborów 15 października było powołanie, no skończyło się powołaniem mnie, prawda?
No tak, no ale... No okej, no PO wzięło, czy koalicja wzięła, obywatelska wzięła wojewodę, no to dla was przypadło stanowisko wicewojewody, no. Ale wy tworzycie jedno, znaczy dwa ugrupowania tworzycie jedno, no niejako...
Tak. To znaczy tworzymy wspólny komitet wyborczy z Trzecia Droga,
No właśnie.
z partią 2050 Szymona Hołowni i Polskie Stronnictwo Ludowe. Jak widzimy, można połączyć nowoczesność z tradycją.
Dogadaliście się.
My posiadamy struktury w każdym województwie, w każdym powiecie, w każdej gminie. Partia Szymona Hołowni jest to nowy byt polityczny na scenie politycznej, więc jakby uzupełniamy się w pewnych zakresach, szczególnie kandydaci czy działacze w dużych miastach są bardziej rozpoznawalni Szymona Hołowni. Natomiast, no, że tak powiem, gdy już mówimy o Polsce powiatowej, ale i nie tylko, to my tutaj wiedziemy prym.
Można powiedzieć, że Staszów opanował Urząd Wojewódzki.
No tak się złożyło. Pan wojewoda Józef Bryk jest staszowianinem. Ja jestem mieszkańcem powiatu staszowskiego, pochodzę z pięknej historycznej miejscowości Szydłów. No więc nawet samo to, nasza współpraca przez to jest dużo lepsza i od razu poszła, że tak powiem, na dzień dobry. Nie musieliśmy się nawzajem poznawać, ponieważ znamy się już od kilkunastu lat. Ja pana wojewodę znam jeszcze z czasów, kiedy prowadził do niedawna nawet swoją przedsiębiorstwo, które uczyło jeździć kierowców, a później z racji działalności samorządowej i tak dalej, i tak dalej. Więc wtedy,
Nie musieliście się poznawać z wojewodą, ale musiał pan poznać pracę Urzędu Wojewódzkiego. Jakie wrażenia po tych 2 miesiącach, panie wojewodo?
panie redaktorze, no ja mam doświadczenie samorządowe, no już nawet dość znaczne, bo 22-letnie, też i na stanowiskach kierowniczych, więc jest to podobna, ale troszkę inna praca. Administracja rządowa cechuje się no, przede wszystkim szerszą skalą, bo to jest wymiar całego województwa, ale też nieco innym zakresem. No, urząd wojewody, wicewojewody to jest delegatura rządu w terenie, więc poniekąd zajmujemy się wszystkimi problemami, którymi zajmuje się rząd. To my przedstawiamy już formuły rozwiązań, które nam przedstawia rząd, ale też my wnioskujemy do naszego rządu o pewne zmiany, spojrzenie z tego z poziomu regionalnego.
Jasne. Czy tacy jesteście przedstawicielami administracji państwowej w terenie, tak to można określić, tak?
Dokładnie tak.
<laughs> Dokładnie tak. Panie wojewodo, nie odpowiedział mi pan na to pytanie tak naprawdę. Jakie wrażenia? Podoba się panu, czy nie?
Dużo pracy. Zawsze powtarzam, że praca dla ludzi to jest wyróżnienie i służba, która daje satysfakcję. No nie wiem, czy tę formułą wyczerpałem.
<laughs> Dobrze.
Tak, podoba mi się ta praca i jestem z niej zadowolony.
O! No.
Mam nadzieję, że mieszkańcy również. I postaram się wszystko zrobić, żeby nie zawieść ich oczekiwań, bo ludzie zasługują na to, żeby ich dowartościowywać.
Na jakim etapie jesteście z nowym wojewodą? Bo jeśli podzielimy ten etap pracy, czy jest to składanie obietnic już, czy wsłuchiwanie się w potrzeby?
Wsłuchiwanie się w potrzeby wiąże się z pewnym składaniem obietnic. Oczywiście nie składamy tych obietnic nad wyrost, ale jest kilka problemów, którymi musimy się zająć już i teraz, no choćby protesty rolnicze. Ja
Wybiera się pan do Warszawy?
spotykam się z rolnikami.
Że tak przerywam.
Do Warszawy wybrałem się w czwartek.
We wtorek.
Rozmawiałem z panem ministrem rolnictwa o tym, co już ministerstwo podjęło, jakie kroki, ponieważ pan minister bardzo poważnie podchodzi do tego problemu. Pan dr Czesław Siekierski, który jest z naszego regionu, jest to minister konstytucyjny z naszego powiatu tak naprawdę, z powiatu staszowskiego.
Kurczę, mówiłem, że ten Staszów opanował wszystko.
<laughs> No tak się poskładało. Pewne rozwiązania już są na razie na antenie, nie chciałbym tego mówić, natomiast pewne rozwiązania, które przynajmniej w dużej części postulaty rolników zostaną wyczerpane. Natomiast no, są też takie postulaty, których nie da się naprawdę załatwić w przeciągu paru dni, czy nawet tygodnia, dwóch. Tu chodzi głównie o nasze podejście właśnie do Unii Europejskiej i do pewnych schematów działania w strukturach Komisji Europejskiej, Parlamentu Europejskiego, bo to muszą być tego typu rozwiązania.
Ale my jesteśmy w Unii, nie, panie wojewodo?
No szkoda, że poprzedni rząd te relacje z Unią Europejską, z Komisją Europejską no, wystawił, nadwyrężył, powiem delikatnie. Nie tak się rozmawia z kimś, od którego decyzji zależy, są pewne rzeczy. My, przystępując do Unii Europejskiej w 2004 roku, zobowiązaliśmy się do przestrzegania pewnych reguł. Tak samo Unia Europejska zobowiązała się do pomocy naszemu krajowi. Teraz wszyscy z tego pewne profity czerpiemy, ale jeżeli Unia podejmuje złe kroki, Komisja Europejska bez głębokiej konsultacji, co podkreślili nie tylko nasi rolnicy, ale tu trzeba zaznaczyć, że też rolnicy francuscy, niemieccy, hiszpańscy, portugalscy, no to trzeba zmienić.
Z całej Europy.
Tu trzeba siąść i szczególnie ten Zielony Ład, którego zapisy no, są mocno niefortunne. Nie da się tego w całości odrzucić, ale w większości postulatów, które nasi rolnicy polscy mówią, że to trzeba zmienić, to naprawdę trzeba siąść, porozmawiać i tych zmian dokonać. I tutaj jakby cały rząd jest zdeterminowany. Wiadomo, pan premier Donald Tusk ma bardzo dobre relacje w Unii Europejskiej. Nasz pan minister Czesław Siekierski, również wieloletni przewodniczący Komisji Europejskiej, Parlamentu Europejskiego, wiceprzewodniczący wcześniej, we wcześniejszych kadencjach, wieloletni europoseł. On wie, ma kontakty, wie, jak poruszać się po czasem zawiłych korytarzach Komisji Europejskiej, Parlamentu Europejskiego.
Panie, Unia to biurokracja, tak się mówi i chyba to jest takie bardzo trafne określenie.
No wie pan co, no tak się mówi o urzędnikach, którzy przygotowują prawo, którzy je wdrażają. Czasem ci urzędnicy nie do końca wsłuchują się w głos te oddolne tych narodów czy regionów nawet, a powinni i z tego czasem wychodzą problemy, tak jak wspomniany Zielony Ład, bo jak można człowiekowi, który ma 10-hektarową działkę, no ale to jest jeden z głównych postulatów.
Rolnicy nie tylko protestują przeciwko Zielonemu Ładowi.
Drugim jest oczywiście napływ na niekontrolowany i na granicy prawa lub poza produktów z Ukrainy.
No.
Już pomijajmy jej jakość, ale ilość.
I nie tylko z Ukrainy, i to nie tylko z Ukrainy.
I nie tylko z Ukrainy, tak, bo jeżeli tutaj jesteśmy w Sandomierzu, spojrzymy na tą sferę sadowniczą, no to już mówimy tutaj i o Mołdawii, i o Serbii, i o innych krajach Europy Południowej, tak jak Turcja.
A jak pan myśli, uda się to w jakiś sposób uporządkować?
To musi się udać. A to musi się udać, musi być uporządkowane. No nie mogę wszystkiego mówić, jakie są pewne działania. Trzeba, jeżeli już produkt ukraiński w postaci zboża czy innych produktów spożywczych musi wjechać przez nasz kraj, przejechać, bo
Nie no, no to przejedzie i zawróci.
my jesteśmy w zupełności, nasi rolnicy wyżywią nas, nasz naród, ba, jesteśmy w stanie niektórym krajom europejskim pomóc, które już nie mają warunków do produkcji roślinnej, takie jak Hiszpania, czy Włochy, czy nawet Holandia, która ma dużą produkcję zwierzęcą, czy Dania.
No chyba jeszcze nadwyżkę mamy.
Oni potrzebują tego zboża, tak? Więc my im możemy to dostarczyć. Natomiast jeżeli ten korytarz musi być w jakiś sposób przebiegać przez kraje takie jak Rumunia czy Polska, trzeba dołożyć wszelkich starań, żeby on był bezpieczny i był szczelny, żeby nie dochodziło do tego, a to widzimy na filmikach w różnych mediach społecznościowych, że przyjeżdża cementowóz, ale <laughs> wiezie on zboże, tak? To już są takie skrajne przypadki, ale tak bywa. Więc tutaj musimy wszystkie służby uczulić i te, szczególnie te na granicy, czyli lubelskie, podkarpackie, podlaskie, ale też musimy uczulić służby wewnątrz kraju, aby tych przecieków nie było. Stworzyć 2-3 duże huby przeładunkowe, szczelnie doglądane, rygorystycznie sprawdzane, gdzie można przeładować. Wiemy, no mamy no niestety za granicą, skąd mamy szeroki tor, musimy przełożyć to zboże do innych, na inny <laughs> rozstaw torów. No i wtedy może ono pojechać dalej. Jeżeli w Holendrzy, mówię, Hiszpanie i Włosi chcą tego zboża, bardzo proszę, my im damy. Natomiast nie ma powodów, żeby to zboże zostawało w naszym kraju.
No ale tutaj
No możemy...
procedura jest taka, panie wojewodo. Wjeżdża do Niemiec, rozplombują, wraca do Polski.
Przyjechało z Unii, jest okej, ale to zostawmy, bo byśmy mogli tutaj gadać godzinami, nie?
No ale no wie pan co, no tak równie dobrze może wrócić z Maroka, tak?
Dokładnie.
Dopłynie statek.
No wtedy koszty są inne, ale to...
No ale wie pan, no jeżeli już się wiezie 40 czy 30 tysięcy ton, więc można różne rzeczy robić.
<laughs> Dokładnie. Protesty, wszyscy popierają protesty rolnicze, pan też.
Tak. Też jestem rolnikiem, sadownikiem.
Dokładnie, tak.
Prowadzę własne gospodarstwo sadownicze.
Tylko proszę mi powiedzieć, jak pan odbiera, jeśli rolnicy no, wysypują zboże, kukurydzę na torach?
Powiem tak, no nie jest to w mojej naturze. My nawet jeżeli nie sprzedamy owoców, które zawieziemy na giełdy, bo to my jako sadownicy jesteśmy przyzwyczajeni tak naprawdę do takiego twardego rynku, wolnego rynku, ponieważ jadąc na rynek rolno-spożywczy, czy w Sandomierzu, czy w Warszawie, czy na każdą inną giełdę rolno-spożywczą, tak naprawdę to nie wiemy, po ile nasz produkt sprzedamy.
Tak, no bo zajeżdżacie, jest taka cena, za chwilę inna.
Tak, no i być może dojedzie nas, no mówię już teraz 30-40 ton na godzinę za dużo. No i wtedy są takie, są ruchy cenowe. Natomiast myślę, że przez to wszyscy są zdegustowani, gdyż koszty produkcji są niewspółmierne w tych krajach, które już żeśmy wymienili. Możliwość korzystania z pełnej palety środków ochrony roślin, które już w naszym kraju w dużej większości są wycofane, co powoduje wzrost kosztów produkcji, zmniejszenie się plonów, no i już pomijając wszelkie ceny paliwa, siły roboczej, podatków, etc., etc.
<laughs> Jasne. Zostawmy rolnictwo, miejmy nadzieję, że uda się, tak jak pan sądzi, że minister Siekierski to wszystko ułagodzi i przestanie, no rolnicy będą zadowoleni.
To znaczy sam minister nie poradzi, bo jeśli to trzeba, to musi być rząd, muszą być na to środki.
Nie, ale to już powiedzieliśmy, że to musi być konsensus w Unii.
Są już środki na pewne działania.
Dokładnie.
W przyszłym tygodniu będę o tym mówił. Mamy pełną listę, co już na już będzie zrobione, a o czym jeszcze jest rozmowa i co się da zrobić.
Jakie cele sobie stawia, wracamy do wojewody, jakie cele sobie stawia wicewojewoda świętokrzyski?
Mhm.
Czym się będzie pan kierował w podejmowaniu decyzji? Jakie są pana priorytety?
No to może powiedzmy sobie wszystko. Główne decyzje należą do pana wojewody.
Nie no, ma pan jakąś działkę.
Ja mam swoje,
No to jaką ma pan działkę? Zaczniemy od tego.
są to wszelkiego rodzaju inspekcje, które podlegają pod bezpośredni nadzór wojewoda ma nad wszystkim, a ja w swojej działce mam inspekcję ochrony roślin, sanepid, a w wydziałach no to jest geodezja, nieruchomości i inne tego typu rzeczy, które no, z racji tego one zawsze podlegały pod nadzór wicewojewody i nadzór budowlany i tak dalej, więc tak to pozostało. Myślę, że tutaj pan wojewoda Powinien być zadowolony z mojej pracy. Jeżeli coś jest nie tak, to zawsze mi powie.
Zapytamy.
To nie ma tutaj, że tak powiem, pomiędzy nami, mężczyznami jakiś tam...
<laughs> Zapytamy. Rewolucjonizujecie rewolucja w urzędzie, czy kontynuujecie?
Nie, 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 nie. Pan wojewoda, umówiliśmy się, że nie ma rewolucji, jest ewolucja.
Kontynuacja?
Dokonał pan wojewoda zmiany na 3 dyrektorskich stanowiskach. Powołujemy raczej osoby, które mają doświadczenie i są z urzędu lub to doświadczenie miały, nabrały. Jesteśmy po wyborze nowego, znaczy rozstrzygnął się konkurs na świętokrzyskiego kuratora oświaty. Również pochodzi ze środowiska pan Piotr. No, wiążemy z nim duże, duże nadzieje, że ten system, ta skorupka zostanie, którą pan Czarnek oblekł na oświatę, zostanie się pozbyta.
No, tam z tym no ale teraz wielkie, wielkie, wielkie protesty w mediach, w necie. Jeśli chodzi o podstawę programową, odchudzać, nie odchudzać, co usuwać, co nie usuwać.
Znaczy, wie pan co, ja to już widziałem, natomiast jeszcze nie ma żadnych decyzji wiążących, są pewne propozycje, natomiast już pewni profesorowie mówią i słucham, jak to będzie, że nie wspomni się o Zawiszy Czarnym i tak dalej. No jak się nie wspomni? No będzie to w podręcznikach, a jeżeli, no nie da się też wszystkiego zapisać od A do Z, prawda? Po to jest jeszcze ten nauczyciel, po to są informacje uzupełniające. Pan, panie redaktorze, uczył historii, to pan doskonale wie, jaka jest rola nauczyciela. Co podręcznik, to podręcznik, a co, tak powiem, warsztat pracy nauczyciela i ukierunkowanie uczniów, to drugie. Mówię o tych może nieco starszych uczniach, powyżej czwartej klasy, bo nauczanie początkowe się nie zmienia, ale zmienia się fakt, że będzie tych prac domowych dużo mniej. Nie wykluczymy ich całkowicie z systemu, bo jest to niemożliwe. To doskonale wszyscy sobie zdają sprawę, tym bardziej na tych wyższych szczeblach edukacji. Natomiast no nie chcemy doprowadzać do tego, że dzieciak sobie o godzinie 21 przypomina: mamo, a na jutro to miałem zrobić konika z kasztanów i ojciec po parku biega wieczorem, a mama potem nakuwa te kasztany. Można to spokojnie zrobić w szkole.
Pan pracował, każda ekipa przychodzi, ma swoje pomysły na oświatę, mniejsze lub większe <laughs> zmiany wprowadza.
To takie. No, byłem 13 lat nauczycielem, byłem sam też,
Niekoniecznie to służy oświacie.
doznałem tego systemu zmian i
Bo panu szkołę zlikwidowali, nie? Znaczy ten poziom kształcenia zlikwidowali.
to znaczy tak, no, mówiąc szczerze, w pewnym momencie, kończąc pracę w starostwie powiatowym, no nie miałem gdzie wrócić, ponieważ PiS zamknął mi miejsce pracy, więc no, musiałem się posiłkować, a przez to pracowałem przez 2 lata w Sandomierzu.
Gimnazjum. No właśnie.
Kilka miesięcy, w zasadzie cały rok przed panem, jeśli chodzi o województwo, proszę pana, proszę powiedzieć, czy więcej szans, czy zagrożeń pan widzi dla województwa świętokrzyskiego?
Powiem tak, <laughs> znaczy szansa, właśnie po to jesteśmy, żeby dać szansę naszemu regionowi. Natomiast jest kilka zagrożeń, jeśli chodzi o politykę dotychczasowego, no obecnie opozycji, jeśli chodzi o zakłady, szczególnie zakłady, których nadzór miał Skarb Państwa. To, co nam pozostawiono, jeśli chodzi o takie perełki, jeśli chodzi o zakłady, jak jest zderegulizowana elektrownia w Połańcu, jak została, no powiem brzydko, rozjechana Siarkopol nasz staszowski przez rządzących, nie przez załogę, bo to są ludzie, którzy znają się na robocie, wiedzą jak robić, natomiast jeżeli jest złe zarządzanie, jeszcze jeżeli to złe zarządzanie się tam przytrafi rok, dwa, to jeżeli jest zakład w dobrej kondycji, to okej, on sobie poradzi, tak? Ale to było 8 lat, no takiego, jak, no nie chcę użyć mocnych słów, ale no co najmniej złego zarządzania, co doprowadziło do tego, że straty, jakie osiągnął na przykład firma taka jedyna, do tej pory jedyna na świecie produkująca siarkę rodzimą, wydobywająca, no teraz mamy już drugą, nasz lokalny tu przedsiębiorca sandomierski otworzył taki zakład, jak pan zapewne wie, nie będziemy robili reklamy.
No nie.
Więc, ale to nie o tym mowa, więc musimy teraz uratować te zakłady, doprowadzić do tego, żeby ich działalność w przyszłości dawała raz zatrudnienie, dwa przynosiła względny dochód. Jest to do zrobienia, natomiast to są trudne rzeczy. To są na bardzo trudne rzeczy.
Jasne. Może pan zagwarantować, że rząd Donalda Tuska będzie traktował i dbał o województwo świętokrzyskie, mimo że jest to bastion PiS-u?
A co są mieszkańcy winni?
Czy już nie jest?
Co są mieszkańcy winni?
No nie wiem, no ja pytam, czy...
No po prostu może tylko tyle, że głosowali nieco w nadmiarze na PiS. Natomiast już zobaczyli, przejrzeli na oczy, że to nie doprowadza do niczego dobrego, co dali też wyraz olbrzymi spadek poparcia w wyborach parlamentarnych dla PiSu, wzrost dla partii demokratycznych. No to o tym żeśmy już mówili na początku naszego programu.
Jasne.
Natomiast myślę, że na pewno mamy dwóch ministrów z naszego województwa konstytucyjnego, pana Czesława Siekierskiego, panią minister Marzenę Okłę-Drewnowicz od spraw senioralnych.
Zadbają?
Więc myślę, że tutaj no, nie
Nie ma takich obaw, tak?
ma powodów, żeby sądzić, żeby było źle.
A wy też będziecie to traktować jako samorząd, nie samorząd, tylko Urząd Wojewódzki wszystkich jednakowo, czy będą takie opinie, że no teraz to będziemy czekać po 2 lata, aż nas przyjmą?
Panie Jurku, nie ma takiej możliwości. Właśnie jesteśmy po to, żeby nie faworyzować niektórych z odpowiednich struktur politycznych, a dbać o wszystkich. Nie będziemy już chodzili z tekturowymi tabliczkami, po 5 razy sobie robili zdjęcia, wywiady. Często te pieniądze tak naprawdę nie trafiły lub były w zupełnie innym wymiarze niż tam było napisane. Więc tego nie będziemy robić. Oczywiście będziemy się też starać w miarę możliwości te samorządy, które, powiem, nie samorządy, tylko mieszkańcy tych samorządów, którzy ucierpieli na nieuczciwym i nie fair dzieleniu środków, w pewien sposób wyrównać. To oczywiście tego się nie da, bo to jest 8 ostatnich lat, jak to mawiał klasyk.
<laughs> Przypominam, znaczy to klasyczka w zasadzie.
No nie, ale trzeba przypomnieć, bo oni tego używali jak mantry. Więc nie da się przez rok czy dwa to, co zostało przez 8 lat popsute. Natomiast na pewno będziemy starać się, żeby było wszystko transparentne. Pamiętam, jak byłem starostą czy wicestarostą, kiedy składaliśmy wniosek, ja mogłem, czy pracownik, który ten wniosek przygotowywał, niezależnie na jakie działanie, za to będziemy mieli tyle punktów, za to tyle punktów, za to jest, to mamy niestety niespełnione. Panie starosto, raczej powinniśmy dofinansowanie dostać. I tak się to kończyło. I nie było to gdzieś tam po kolorze struktur, w których jestem, a w Polskim Stronnictwie Ludowym akurat jestem od 27 lat.
Czy po 7 kwietnia będzie wakat na stanowisku wicewojewody z rekomendacji Trzeciej Drogi? No bo pan wybiera się do... Chce być pan radny powiatu, chce pan odbić powiat staszowski z rąk PiS-u.
Tak. Startuję do wyborach samorządowych. Odbić to takie, to nie jest wojna, to
Chce pan zostać starostą.
jeżeli mieszkańcy na to mi pozwolą, to tak. Natomiast jeszcze to będziemy uwzględniać wszystkie za i przeciw. Na pewno wystartuję w wyborach, na pewno proszę mieszkańców o poparcie. Ja kandyduję z czwartego okręgu, jak zawsze. No już od kilku kadencji z najlepszym wynikiem w tym okręgu, więc myślę, że i teraz,
Że się utrzyma ta tendencja, tak?
znaczy będę o to prosił. <laughs>
Nie no, trzeba zadbać, trzeba przedstawić program.
Będę o to prosił. Jesteśmy na etapie rozpoczynania tak naprawdę kampanii tej graficzno-folderowej, ale program to jest, my mamy program, że tak powiem, w jednym zdaniu, blisko ludzkich spraw.
I za tym kryje się naprawdę wszystko to, po co idziemy do samorządu.
Michał Skotnicki, wicewojewoda świętokrzyski, był naszym gościem. Dziękuję, panie wojewodo, za przyjęcie zaproszenia i przyjazd do Sandomierza.
Ja bardzo dziękuję, panie redaktorze, za bardzo miłą rozmowę. Pozdrawiam słuchaczy, telewidzów. Było mi bardzo miło z państwem się spotkać.
To był program Infotemat. Żegna Państwa Jerzy Strzyż. Nasza rozmowa jest możliwa do odsłuchania na platformach podcastowych.